Teraz y, dostałem dzisiaj film z zatrzymania Stewarta przez y, widzów. Y, on y, leżał po prostu tutaj na podłodze i oni tam rozmawiali i go później w jakiś sposób tam przekazali policji. Z tego, co mi wiadomo, i, bo ja mam to nagranie, nie? No to on tam nie wygląda na pobijanego, po prostu leży w takim dresie i został przekazany policji angielskiej. I policja angielska tych chłopaków po tym, jak ich przekazali, tego Stewarta, no to chłopaki powiedzieli wszystko, o co chodzi i tak dalej. Chyba tam nawet pokazali jakieś y, nagrania i tak dalej. I y, chłopaki zostali puszczeni. Natomiast co dalej ze Stewartem, to y, nie miałem informacji, bo nie wiadomo też, czy policja polska już przekazała do policji angielskiej wszystkie dane. Natomiast pojawił się artykuł. I już wam tutaj go znajduję. Pełnomocnik. Ok. Mam taki artykuł. I artykuł jest taki. Stuu pobity w Wielkiej Brytanii. YouTuber trafił do szpitala. Atak ma związek z pandoragate. Stuart Burton, znany w internecie pod pseudonimem Stuu, został pobity przez Polaka w Wielkiej Brytanii. YouTuber trafił do szpitala. Atak miał związek z pandoragate i filmem innego twórcy internetowego Konopskiego. Informację przekazał portalowi mecenas, pełnomocnik prawny Stuu. Sylwester Wardęga przekazał natomiast, że nie doszło do pobicia, a zatrzymania i przekazania w ręce policji. Mecenas Stuu skontaktował się z portalem, by przekazać informację o pobiciu Stewarta. Całe zajście miało miejsce w Wielkiej Brytanii przed godziną dwudziestą. A napaści dopuścił się Polak. Został napadnięty w Wielkiej Brytanii przez osobnika polskiego. To stało się w miejscu publicznym. Został przewieziony do szpitala. Był kopany po głowie, był duszony. Jesteśmy na Google. Napastnik poza przemocą fizyczną stosował przemoc werbalną. Odnosił się również do filmu, który wypuścił inny youtuber. Sprawca wyzywał go od P. Mówił, że mu wszystko powiedział Konopski na YouTube. Zajście miało zostać nagrane i przekazane do brytyjskich służb. Przy okazji ataku mecenas prosi wszystkich o powstrzymanie się od samosądów i wstrzemięźliwość w swoich reakcjach. Zaznacza, że do, od orzekania o winie i ewentualnej karze jest sąd. I, i odmienne informacje Sylwestra Wardęgi. Z, z, Watahańczycy, Watahańczycy zatrzymali w sklepie w Luton podejrzanego, przekazali go angielskiej policji. Nie został pobity, a tylko zatrzymany i przekazany służbom. I teraz pytanie. Skoro trafił do szpitala i został przekazany policji, a chłopaki zostali puszczeni do domu i, prze- i mi przesłali film, to według mnie to oznacza, że nie, nie doszło do pobicia.
Tak na logikę, nie? Natomiast może ja nie mam pełnych informacji. Ale według mnie, gdyby faktycznie pobili, no to i policja by ich też zatrzymała, żeby wyjaśnić sprawę. Tak mi się przynajmniej wydaje. Ale może brakuje mi jakichś informacji. Natomiast tutaj pytanie jest zasadnicze, czy angielskie służby są poinformowane o całej sytuacji? Bo na przykład dziś yy, dostałem informację, że od jednego z pracowników, że policja była w domu X pytać o Stewarta, nie? Więc to nie, jeżeli to, znaczy no, no chyba prawda, no bo przecież by mi nie skłamał ten pracownik. Więc to y, budzi taką wątpliwość, czy faktycznie to już informacje są przekazane y, do angielskiej policji. Hmm.